Cztery rzeczywistości, które musisz zrozumieć. jeden. Gniew jest częścią ciebie, która kocha cię najbardziej. Wie, kiedy jesteś źle traktowany, zaniedbywany lub lekceważony. Sygnalizuje, że musisz zrobić krok z miejsca, które nie jest dla ciebie sprawiedliwe. dwa. Wszystko, co cię denerwuje, uczy cię cierpliwości. Każdy, kto cię porzuca, uczy cię niezależności. Wszystko, co cię złości, uczy cię przebaczenia. Staraj się myśleć o wszystkim jako o doświadczeniu edukacyjnym. W ten sposób się rozwijasz. trzy. Osoba w ciągu dwóch miesięcy może sprawić, że poczujesz to, czego osoba w ciągu dwóch lat nie mogła. Czas nic nie znaczy, a charakter znaczy wszystko. cztery. Akceptuj ludzi takimi, jakimi są, ale umieszczaj ich tam, gdzie ich miejsce. Jesteś dyrektorem generalnym swojego życia.